Aj, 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 aj. Z tą dziewczyną chcę poznawać życie. Do tych chwil powracam często skrycie. Chcę ją mieć jak marzenie. Uśmiech choć mi dzisiaj daj na pocieszenie. Kiedy ją poznałem tak przypadkiem, uśmiechała do mnie się ukradkiem. Czuję ją i widzę stale. Jedna długa nocka i już jest wspaniale.
Witam na kanale AgroFarm. No co, będziecie mieli krótkiego vloga z belowania, dogrywany. Oczywiście musiałem dowieźć kamerkę, <laughs> ponieważ teraz Izydor zapomniał, nie ja. <laughs> A do tego użyłem sprzętu. O tak. Nie będę jechał samochodem, rowerem za daleko. <laughs> To bierzemy skuterka.
Siemaneczko! Witamy na drugim vlogu!
Przyznaj się, że zapomniałeś kamerki.
Zapomniałem kamerki. <laughs>
Fu. Co tu gadać, jak tu dźwięk silnika ma być. Ponauczali.
Przerwa! Niech se pomału owija.
9% baterii. 9% baterii.
Tak, 41 było.
<laughs> Nie wyłączyłeś nagrywania.
Nie wyłączył nagrywania?
Nie wyłączyłeś nagrywania. Patrzę, tej kamerki nie mogę znaleźć. A ona pod kierownicą dosłownie.
A nie. No pod kierownicą.
Patrzę, ty, mryga. <laughs> 23 minuty nagrania. <laughs>
Ładne. Szybko pośpiech.
Kurna. Widły połamie. A, tak to jest. Człowiek w pośpiechu nie wyłączy kamerki, w dodatku jej zapomni. No, co poradzisz? No, dobrze, że jestem jeszcze ja. <laughs> No dowiozę. Chociaż nie będę oszukiwał. Też mi się zdarzyło <laughs> zapomnieć kamerki. <laughs> No, i znowu. I znowu. <laughs> Daleko nie odjedzie, a już belka. Kurde. Człowiek. Jaki pokos.
Pyszne jedzenie. Dla krówek.
5 belek w jedną stronę? <laughs> To tu będzie kolejne 5. O, ale nie owinęła.
Nie, bo tam zjada pasmo trochę naderwane jest.
O, ale te procenty szybko spadają. Już 7.
Pokaż, pokażemy jak owija. O! Nie pokażemy, bo już skończyło. Spóźniliście się. Pokażemy jak owija. Klasa przystosowana na dwa sznurki. Zawsze robię na dwa kolory. Pomarańczowy i niebieski. A wiem, około 40 sekund pewno. Może 35. No ładnie. Patrzę, sznureczka, sznurek podany. Po drągorze tutaj.
Dobra, pozdrawiamy Maćka.
Pozdrawiamy Maćka!
Pozdrawiamy Agro Team Sobiałkowo. Pozdrawiamy Agro... Czekaj, bo tu za szybko, za szybko.
No ja nie zdążę powtórzyć nawet.
Agro Stasiu Farm.
Agro Stasiu Farm, tak? Tak.
Tam trzeba mówić teraz.
A, tutaj mówić, no właśnie. Dobra,
Pozdrawiamy Radka.
pozdrawiamy Radka.
O, <laughs> nie nadążam czytać tego. Pozdrawiamy Groszka 23.
Ej, a może po prostu tylko nagrać to, no co? Nie?
Nie, nie wiem, czy to złapię.
A, nie, każdy chce być wyczytany.
O, to tak wiesz.
No właśnie.
Macikso. Pozdrawiamy Maciksa, Maćka. Gierkubicki. Pozdrawiamy Paulę.
Paule? Pozdrawiamy Paulę. I czekamy na obiad, na frytki z dewolajem. Tak?
Daleko nie jesteśmy.
Nie, jak ktoś to niech drętnie, to podjedziemy.
Kombajnem.
Tak.
Pozdrawiamy najlepszą siostrę na świecie.
Czekaj, a dziewczyna szparagowa pisała?
Może być. No właśnie nie. Ale możemy ją pozdrowić.
To nic. Pozdrawiamy dziewczynę szparagową.
Jedzie prezes drugi. I co robimy? Co robimy? Talerzujemy. Macha. No. I zatrzymał się. I hop.
Aha, witam.
Witam. I zapraszamy do nowego sprzętu.
O, trzeba potalerzować to dzisiaj. Halogeny wykorzystam pewnie, bo tu jeszcze spokojna jest robota.
Nie, ale te na dachu trzeba 15 koni dorzucić. Obowiązkowo.
A, kogut.
<laughs> Oczywiście.
Od razu idzie lepiej, nie?
Od razu. Od razu jakby turbinę załączył.
Ale kurzy mocno.
No słucha, to jest. Ale kamieni też nie brakuje, człowieku.
No, ja wiem. <laughs> Słyszę.
Te dwie rundy to...
Tylko
Oj! No.
krzekocze. O to bierzesz, no.
Biorę to i uciekam. I uciekam.
Jednego prezesa żegnamy.
Nie, ja tu wrócę.
Wrócisz?
Oczywiście.
A kiedy?
Jak się obrobię.
Jak zrobisz obrządki?
No.
To myślisz, że ja tu jeszcze będę?
Myślę, że to będziesz robił jeszcze. Zacznij choć.
Wszyscy myślą, że to twój traktor. Jak się z tym czujesz?
<laughs> Źle się czuję z tym.
Ty nie lubisz 60.
Oj. Może polubię kiedy, nie?
No ale co, fajnie, tylko głośno. Gdyby nie zwolnice, byłoby cichutko.
Głośno, tak. To...
Widzisz, w Fergusonie nie masz zwolnic, a gdybyś miał 30 z taką samą kabiną, też byś to słyszał.
Ale i dźwięk tego no silnika, no jest, no głośno jest, no głośno, co to?
Silnika. Ale klimat ma swój.
No i ten wiatrak robotę robi. Takie ciepło dmucha przy 25 jeszcze dorzuca swoje 20.
<laughs>
<laughs> To 45 wychodzi.
Dobra, jedź, obrabiaj.
No. Dobra, jak skończysz, to ja będzie u mnie talerzować. Ja wcześniej tak nie ruszę.
Niż co? Niż ja skończę?
Jak ty skończysz, tak. Wiesz, ile jeszcze roboty tam mam?
Ale jak nie skończę, to przyjedziesz tu jeszcze.
No to ile? Ty to będziesz 40 minut robił, to niecałe.
Uuu, spokojne.
No.
A która jest godzina?
Ja mam z półtorej łażenia.
<laughs> A która jest?
Jeszcze zdążę zgłodnieć, jak ja skończę.
20!
20?
Za 7. Dobra. Jedziemy. Lecim na Szczecin. Jedyny moment, w którym będziemy słychać. O. No teraz to ty. Talerzówka opuszczona. Trójeczką.
Lecimy! Nawet nie będę mówił, bo i tak tego nie będzie słychać. Ale co? Robotę robi! Ale krzywo pojechał, o!
Bez końca. Czuję, że to chyba miłość jest gorąca. Jolka, Jolka to dziewczyna, tylko ona jedna i jedyna. Widzę ją wciąż bez końca. Czuję, że to chyba miłość jest gorąca. Aj, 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 aj. Jedna się domaga wciąż wygody, inna jest niepewna swej urody. Jesteś jak słońce w letnią porę, swym uśmiechem oczarujesz mnie wieczorem.
Witam! Ponownie na kanale AgroFarm. Pozwólcie, żeby pójdę w światło, żeby było mnie widać. Witam. Mamy godzinę, zaraz wam powiem, 20:46. Skończyliśmy działkę 1,5 hektara. Oczywiście talerzować. Maszyna niezawodna, wam powiem. Możecie nawet robić nią w nocy, kiedy tylko chcecie, nie? Maszyna, mówię, niezawodna. Talerzówka spisuje się elegancko. Temperatury nie łapie, bo oczywiście było coś takiego, że dziadostwo łapało temperaturę, bo nie była chłodnica wydmuchana. I co, mamy 21 którą, bo nie pamiętam, 40 ile? 46. No to sądzę, że jeszcze tak z parę razy przejadę po kolejnym kawałku i co? I do mycia się i do spania. Dobra, na razie. No i zaczynamy.
Kolejny fragment, część trzecia.
Koniec na dziś. Jedziemy do domu.
Jolka, Jolka to dziewczyna, tylko ona jedna i jedyna. Widzę ją wciąż bez końca. Czuję, że to chyba miłość jest gorąca.